Cześć, spotykamy się dzisiaj po dłuższej przerwie. Ja chciałabym Wam pokazać na początek taką perełkę, którą przywieźliśmy z ostatniego Essen Spiel i ku naszej radości okazało się, że polską wersję tej gry wyda wydawnictwo Dice and Bones. Fajnie też dla Was, bo naprawdę warto w tą grę pograć. Zaraz opowiem, o co w niej chodzi. Mówimy o grze Sea Salt and Paper, czyli sól morska i papier, w takim bardzo dosłownym tłumaczeniu. To jest gra wydana przez francuskie wydawnictwo Bombyx. U nas ona będzie właśnie na naszym rynku dzięki wydawnictwu Dice and Bones. Mamy tutaj bardzo małe pudełeczko, jest mniejsze niż moja ręka, ładnie ilustrowane i zgodnie z informacją na pudełku zagramy z osobą od 8 roku życia, 2 do 4 graczy i maksymalnie 30 minut. W takim małym pudełku nie da rady zmieścić za wiele rzeczy, dlatego będzie to gra karciana opierająca się w 100% o właśnie karty. Jeżeli chodzi o samą grę, nie mamy tutaj jakiegoś głębszego celu. Nie będziemy opowiadać sobie historii, tylko naszym celem będzie zbudowanie talii, która będzie miała jak najwięcej punktów. Te punkty będziemy mogli zdobywać między innymi między zestawem konkretnych kart, jak również dzięki kartom specjalnym, na przykład syrenka będzie nam pozwalała policzyć jeszcze punkty za każdą kartę jednego koloru wybranego, w którym będziemy mieć tych kart najwięcej. Jeżeli chodzi o karty, to mamy tutaj takie pomocnicze, w których będziemy widzieć, ile kart danego koloru znajduje się w talii. Będzie nam dzięki temu łatwiej planować. Ściągawkę, rozgrywki i masę kart. Te karty są przepięknie ilustrowane i tutaj tak dość nietypowo, bo mamy do czynienia z origami. Stąd właśnie ten papier i klimaty morskie. Możecie też to zobaczyć na naszych zdjęciach, jak ciekawie to wygląda, jaki to jest świeży pomysł. Czegoś takiego dawno nie widziałam, może nawet wcale, na żadnej grze. Te ilustracje są takie bardzo ciepłe, bardzo przyjemne dla oka i aż chce się trochę pokombinować z papierem, zobaczyć, czy uda nam się coś takiego ułożyć. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tych kart, ona jest bardzo dobra, tak jak w porządnej karciance. Mamy do dyspozycji małe, dobrze leżące w dłoni karty. Pudełko też jest kompaktowe, więc możemy je zabrać czy do torebki, czy do plecaka i grać tak naprawdę w każdym miejscu. Do tego, jeśli chodzi o samą regrywalność, to tak naprawdę dopóki nie znudzi Wam się temat tej gry, to można w nią grać i grać, dlatego że nie mamy tutaj jednej sprawdzonej taktyki. Zawsze zaczynamy z pustą ręką i losowo, w zależności od tego, jakie karty wyjmiemy, możemy obrać sobie taką albo inną taktykę. Także możliwości jest bardzo dużo.
Oczywiście u nas gry w pierwszej kolejności lecą na dwie osoby, dlatego że najczęściej gramy ze sobą. Jak najbardziej gra się dobrze, jest ciekawie, są czasami jakieś wyjątkowe pojedynki i za chwilę jak Wam też opowiem o tym, jak się gra, bo dzisiaj to będzie na moich barkach, to zrozumiecie, dlaczego o tym mówię. Jeżeli gramy w dwie osoby, to na środku będziemy mieć trochę mniej zmiennych kart. Natomiast przy większej ilości osób ta dynamika będzie trochę większa, trochę więcej rzeczy będzie się zmieniało i dlatego może to nam trochę dodać do rozgrywki, jeśli gramy w większą ilość graczy. Natomiast przy dwóch osobach gra się fantastycznie, więc jeżeli szukacie czegoś tylko dla dwójki, to też jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o klimat, to przy samej rozgrywce nie możemy za bardzo mówić o tym, że będziemy go odczuwać. No chyba że będziemy musieli ułożyć parę rekin i człowiek, bo taka para się <laughs> zdarza. Zazwyczaj to są dwie takie same ryby. Tutaj mamy coś takiego. Natomiast wizualnie ta gra jest przepiękna. Jest taka minimalistyczna, jednocześnie te kolory, które są na kartach, one są takie pastelowe, trochę jakby sprane, więc naprawdę czuć tutaj właśnie taką morskość i wydaje mi się, że właśnie ten papier też oddaje dużo z tego, co możemy poczuć czasami na plaży, szczególnie na chłodnej plaży, bo tu też raczej mamy takie chłodne klimaty, więc jeżeli ktoś tak jak ja kocha morze i plażę, to spodoba mu się to na pewno.
Samo przygotowanie do rozgrywki jest banalnie proste. Tak naprawdę tasujemy talię, kładziemy ją na środku, a następnie tworzymy dwa stosy kart odrzuconych. I w tym momencie jesteśmy gotowi do rozgrywki. Każdy z graczy w swojej turze wykonuje w sumie trzy akcje. Pierwszą z nich jest dobranie karty. Można dobrać jedną kartę z wierzchu z stosu kart odrzuconych, dowolnie którego, lub dobrać dwie wierzchnie karty, zapoznać się z nimi, a następnie jedną odrzucić. Jeśli jest tylko jeden stos kart odrzuconych, bo przykładowo inny gracz już coś zabrał, musimy utworzyć w tym momencie obowiązkowo drugi. Drugą rzeczą, którą możemy wykonać podczas rozgrywki, jest zagranie, po dobraniu oczywiście, jest zagranie kart zestawu, który mamy. I przykładowo, jeśli bym miał dwa kraby na ręce, mogę już je zagrać przed sobą i w tym momencie oprócz tego, że będę je punktował, to jeszcze dodatkowo dostaję jakąś tam specjalną akcję. O tym za chwilę. Trzecią, ostatnią rzeczą, którą może zrobić gracz, jest wyzwolenie końca rundy. Można to zrobić na dwojaki sposób. Albo od razu powiedzieć, że jest koniec rundy. I to osoba może zrobić, która ma już 7 punktów. Zaraz o punktacji będzie.
Lub zrobić zakład. Zakład wygląda tak, że ja, mając tyle kart, ile mam na ręce, ileś tam punktów, mówię reszcie, że jest zakład o to, że oni nie przegonią mnie w jednej rundzie. Czyli każdy z graczy pozostałych jeszcze ma po jednej rundzie i wtedy dopiero liczymy punkty. Jeżeli ja zwyciężę w tej punktacji, utrzymam prowadzenie lub będzie remis, otrzymuję punkty zwycięstwa za punkty, które uzyskałem, plus kolory, czyli wybieram sobie karty wszystkie, które posiadam, które mają jak najwięcej tego samego koloru. Więc jeśli to by była, powiedzmy, moja ręka, to bym dostał dodatkowo 2 punkty za czarne karty. Wtedy reszta graczy otrzymuje punkty tylko za kolor. Jeśli przegram zakład, ja otrzymuję punkty za kolor, a reszta graczy otrzymuje punktację z swoich kart. Teraz jakie rodzaje kart możemy spotkać w grze? Mamy zestaw krabów, który po wyłożeniu pozwala nam dobrać kartę z jednego ze stosów kart odwróconych, ale w taki sposób, że po prostu bierzemy jeden stos, wybieramy sobie dowolną kartę i odkładamy to z powrotem. Mamy zestaw człowieka z rekinem. W tym momencie możemy ukraść jedną kartę jakiemuś naszemu przeciwnikowi. Mamy ryby, czyli dobieramy dodatkową kartę ze stosu kart zakrytych. Dwie łódki pozwalają nam wykonać od razu następną turę. I teraz są jeszcze karty punktujące. Mamy tak, syrenkę, która działa na dwojaki sposób. Zarówno przy liczeniu punktów dostajemy jeden punkt za wybrany kolor, no i oczywiście standardowo wybieramy kolor, którego jest najwięcej, ale jeśli zdobędziemy cztery syrenki w jednej rozgrywce, w tym momencie od razu kończymy grę i wygrywamy. Mamy jeszcze karty, na przykład jak ośmiornice, i tutaj musimy po prostu zbierać zestawy. Im więcej mamy ośmiornic, tym jest więcej punktów. Więc przykładowo, jak są dwie, to byśmy dostali 3 punkty. Byłaby trzecia, byśmy mieli 6 punktów. I są karty punktujące za inne karty. Czyli na przykład miałbym jedną kotwicę, no to niestety mam 0 punktów. Ale mam tutaj tą kartę i ona daje mi 3 punkty za każdą kotwicę. Więc mimo, że tu mam 0, to tutaj zyskuję 3 punkty. I teraz, jak już wspominałem wcześniej, możemy wyzwolić koniec rundy w momencie, jak uzyskamy 7 punktów na ręce. Nieważne, czy to są punkty, które są włożone na stolek. Przykładowo to byśmy mieli za zestaw 1, 2, 3 punkty i pozostałe 4 na ręce, czy wszystkie 7 na ręce, nie ma to znaczenia. W momencie, kiedy kończymy daną rundę, zaczyna gracz po lewej od osoby, która wygrała daną rundę i gramy tak długo, aż jeden z graczy nie uzyska odpowiedniej liczby punktów. Dla dwóch graczy to 40, dla trzech 35, dla czterech 30 punktów.
Przechodząc do podsumowania, nie sposób nie wymienić tutaj jako plusu estetyki tej gry. Jest przepiękna i same ilustracje, o czym ja już też wielokrotnie mówiłam, w zasadzie to są fotografie bardziej chyba, przyciągają bardzo oko.
Kolejnym plusem jest taka nietypowość rozwiązania, nietypowość zwycięstwa w tej grze, dlatego że tutaj punkty będziemy liczyć zarówno z kart, które leżą na stole, jak i z kart, które mamy na ręce. Kolejna rzecz to są dwa stosy kart odrzuconych, dzięki czemu możemy wybierać sobie z jednego, z drugiego albo dobierać kartę z puli, która leży obok zakryta. Natomiast tak, jeżeli chodzi o minusy, nie nazwałabym tego do końca minusem, bo dla mnie tutaj jest to jednocześnie i plus, i minus, w zależności od tego, jak się na to spojrzy. Ta gra jest bardzo łatwa, jeżeli chodzi o zasady. Praktycznie nie musimy tutaj za dużo zapamiętywać, więc jeśli ktoś grał w kilka karcianek, to nie będzie dla niego żadnym problemem zrozumienie tego. Nie mamy tutaj nic super odkrywczego, chociaż jest kilka fajnych, ciekawych rozwiązań. Natomiast to jest też plusem, dlatego że możemy się tutaj skupić bardziej na samej rozgrywce, na tym, jaką przybrać strategię, jak sobie pokombinować gdzieś z tymi kartami, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. I jednocześnie jest to po prostu taka spokojna rozrywka, jeżeli mamy ochotę pograć sobie we dwójkę albo więcej osób, to niezależnie od tego, czy ktoś gra, czy nie jest graczem, szybko połapie się w zasadach, a do tego jest to po prostu przyjemne, no i ładne. Powiedzcie, czy dajcie znać w zasadzie, czy lubicie takie gry, czy może macie coś podobnego na swojej półce, co też spełnia taką rolę spokojnego filera. A ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.